Cześć, witajcie. W tym odcinku poróżny, porównamy sobie wersję full screen odcinka pięćdziesiątego dziewiątego kontra wersję shortową, bo one się bardzo od siebie różnią i zupełnie jest to nowość w tej serii, bo naprawdę mega jest różnorodność tutaj. Zacznijmy od długiego odcinka, oczywiście będą też mm, teorie wasze w tym odcinku, także zapraszam. Słuchajcie, full screen ma to do siebie, ja wytłumaczę mniej więcej, jak to działa. Tutaj widzimy, że więcej się zobaczymy, więcej przestrzeni po prawej i po lewej, tak, bo jakby ekran jest szerszy. I widzimy już tutaj, czego nie zobaczymy w shorcie, że by, jest tutaj agent. Agent człowiek, który jest po lewej stronie przy tym wraku tego samochodu. Dodatkowo widzimy tutaj naprawdę mega dużo, jeżeli chodzi o sceny. Natomiast jak sobie porównacie shorta, który tutaj jest, tutaj jest ta muzyka dom dom yes yes, bo dlaczego na shorcie są te muzyczki takie typowe dla Skibidi Toilet i jakieś dodatkowe muzyki? Dlatego, że w shortach, żeby zarabiać na shorcie, to prawa autorskie nie muszą być aż tak przestrzegane. Moż-, może być jakaś muzyka nie z prawami autorskimi, bo tu się dzielimy przychodami od razu, więc dlatego tu jest muzyka. Jak widzicie, nie widzimy tutaj, co się dzieje po lewej i co się dzieje po prawej stronie, bo jeżeli przejdziemy sobie do tutaj, do tego materiału, to zobaczcie, to jest ta sama scena i widzimy tutaj o wiele więcej. Jak przejdziemy sobie do, do shorta, które tutaj zobaczycie, no to tutaj widzimy tylko małą, jaki, mały wycinek. Co ciekawe, jak przejdziemy do sekcji komentarzy, to tutaj w shorcie będziemy mieli mm, muzykę Depeche Mode, słuchajcie. Never, Never Let Me Down Again, co jest nawiązaniem oczywiście do, e, do przy, sytuacji z Tytanem Głośnikiem i z Tytanem, Tytanem e, kamerą, gdzie to jest wielka przyjaźń, bo ta piosenka, ten utwór, niektóre kawałki bardzo lubię Depeche Mode, e, e, opowiada właśnie ten utwór tutaj, e, Depeche Mode Never Let Me Down Again, o przyjaźni, o przyjaźni, więc jest to niewątpliwie nawiązanie do tego tutaj, tej sceny tutaj. Więc to jest mega fajne, jeżeli, jeżeli mamy brać to pod uwagę e, i bardzo się cieszę, że, że są takie różnice. Dlaczego ten utwór nie może być w tej wersji pełnoekranowej? Dlatego, że są prawa autorskie i DaFuqBoom nie mógłby zarabiać na tym filmie, jeżeli po prostu YouTube wykryłby tę muzykę. Dlatego jakby w tym, w tych odcinkach jest tylko muzyczka jakaś z Half-Life'a i tak dalej, taka, gdzie nie ma praw autorskich. Więc dlatego jest to zrobione. Natomiast mega fajnie mm, shorcik wygląda z tą muzyczką, jest fajnie dopracowany. Przejdźmy sobie do tej sekcji. No i tutaj widzimy te, słyszymy Skibidi Toilet takie, jak powinniśmy słyszeć.
Także jak słyszycie, i mamy muzyczkę tutaj, to jest mega fajne, naprawdę. Ta muzyczka, ja nie będę puszczał, bo oczywiście prawa autorskie, ale tak jak mówię, Depeche Mode, parę tych kawałków Depeche Mode naprawdę są fajne i kultowe i bardzo je lubię. Natomiast przejdźmy sobie do tego, chciałbym sprawdzić tutaj po prostu tą scenę. Jak widzicie, tutaj jest ta scena. Ja reagowałem pierwsze na shorta, bo też to było zupełnie inaczej zrobione i werta, wersja shortowa pojawiła się najpierw. Zazwyczaj jest tak, że pierwsze jest full screen, a na drugi dzień jest wersja short danego, danego odcinka, więc to jest ciekawe, że się tak zrobiło. W ogóle zobaczcie, to wygląda jak takie namalowane teraz, ta scena. Ciekawe. Ciekawe. Dużo różnic jest w tym pięćdziesiątym dziewiątym odcinku i w ogóle ten sezon był taki specyficzny i wyjątkowy pod tym względem, że długość jego była, naj-, to jest najdłuższy sezon pod względem czasu i ma cztery odcinki, a nie trzy, więc to się różni z tym wszystkim. Sprawdźmy tutaj, jak widzicie, nie widzimy większości rzeczy na tym shorcie, więc to jest ten minus. Natomiast fajne jest to, że, że dostaliśmy to bardzo szybko. Zastanawia mnie, dlaczego te odcinki są tak szybko wypuszczane, bo jak wiecie, wcześniej czekaliśmy aż pięć sześć dni nawet, sześć dni chyba najdłużej na odcinek, więc ciekawe. To jest, bo jest teoria, że niby tu jest głośnik kobieta, ale wydaje się, że to jest głośnik szary po prostu. To jest jakby rodzaj głośnika, który te, coś się skrywał ten za autem, więc naprawdę fajnie, jak widzicie. Chcę zobaczyć tutaj ten uścisk, czy, czy będzie to, jest, tak, pokazane to jest tutaj. Zobaczcie, tak, a tu jest full screen, czyli to tak mniej więcej wygląda. Naprawdę mega fajnie, że coś takiego jest zrobione. Fajnie, że wprowadził DaFuqBoom ser-, serię taką z dużym ekranem, bo wtedy wiemy więcej. Oczywiście to jest też wprowadzone dlatego, że można easter eggi fajnie dodać, ale główny powód to jest po prostu, że na tym o wiele więcej się zarobi, bo taki DaFuqBoom pewnie będzie miał z dwadzieścia groszy za tysiąc wyświetleń na, na shorcie, natomiast tu na tym filmie to będzie miał, nie wiem, może z dziesięć złotych za tysiąc wyświetleń, więc no może teraz nie, ale będzie miał pewnie, bo to są krótkie odcinki, więc tak cztery złote myślę, że na tysiąc wyświetleń będzie tutaj miał spokojnie. Więc, więc też dlatego pod względem finansowym nie dziwię się, bo produkcja jest ulepszona. Pod względem jakościowym o wiele ładniejsze jest to, zobaczcie, on zainwestował też w zespół, który tworzy te filmy. Nie tylko on, ale ma też zespół od tego.
Co jest oczywiście bardzo fajne, ja się cieszę, że może sobie zarobić oczywiście dodatkowo jeszcze dzięki temu ulepsza to. To nie jest tak, że on chomikuje te pieniądze, tylko jakby inwestuje w kreację tego. Teraz jeszcze jest sklep, przecież doszły koszulki i tak dalej. Okej, wejdźmy sobie do waszych teorii. Mam jedną, słuchajcie, od Paulina Dokudowiec. Teoria. Mam teorię mówiącą o tym, że całe uniwersum Skibidi Toilet opiera się na cztery typy ras, które są stopniowo modyfikowane i tak najpierw były kamery i były one stopniowo rozwijane. Kiedy toalety ich pokonały, powstały głośniki i one też zostały ulepszone, a po ich pożar porażce wystąpiły na rynek rasa T V-menów, która to też przeszła swój stopień porażki i chcę powiedzieć, że były już moment całkowitej porażki, gdzie to cztera, cztera, czwarta rasa, czyli te wstrętne toalety, odnosiła największe zwycięstwo. I tak potem kamery były znowu odbudowywane i modyfikowane i teraz przyszedł czas na ród głośników. I czy ja, czy ja wiem, może potem znowu T V-menów i zakończeniem tej ery będzie dotarcie do głównej bazy Skibidi Toilet, gdzie to znowu toalety odniosą zwycięstwo, gdyż według mnie G-Man nie jest ich najpotężniejszą bronią. Oni muszą tam mieć broń, oni muszą tam mieć broń, która będzie pozwalać na zniszczenie wszystkich dobrych postaci, aż historia zatoczy koło. Yin Yang po prostu, co nie. To znaczy, tak, ewidentnie dobrze, dobra analiza, że mamy tyle ras, natomiast i też one są stopniowo ulepszane, tak, bo to jakby jest taka, jest takie, takie systematyczne. Porażka, ulepsz-, ucieczka, ulepszenie, nowa rasa i tak dalej, i tak dalej. Wydaje się, że no, jeżeli chodzi o tę serię, to musi tutaj na potrzeby tej serii coś się stać złego, coś się stać niedobrego. I może to być albo nowa rasa wprowadzona, nowy przeciwnik, albo ulepszony stary przeciwnik. Coś się musi stać, jakieś tutaj musi być zwrot akcji, bo jak widzicie, wszystko idzie ku lepszemu, no ale być może DaFuqBoom chce zakończyć tę serię i stworzyć jakąś nową, ale wydaje mi się, że moim zdaniem nie ma przesytu tą serią i on będzie chciał ją kontynuować. Co, a co za tym idzie? Prawdopodobnie stanie się coś niedobrego. Musi się stać coś naprawdę niedobrego, co, co sprawi, że ta seria będzie kontynuowana. Tyle z mojej strony, obejrzyjcie kolejne moje odcinki, trzymajcie się.